Na sto procent wydajności. No goldem to wiadomo, się mniej opłaca, no bo szkoda golda. Matt podesłał powtórkę na V Z pięćdziesiąt jeden. V Z pięćdziesiąt jeden i tu mamy zestaw, uwaga, staba, celowanie, eksperymentalne wzmocnienie bez wentylacji, a ten czołg ma bardzo kiepski D P M. Iwen się zablokował i to go kosztowało czterysta życia. Od przodu, od przodu, od przodu! Od przodu są czołgi. Polujesz na Iwena? Kurde, no nie spodziewałem się, że go zdejmiesz, ale wyjechał. Ale się wpakowałem. Panie Skino, Janczu to nie jest mój brat, nie wiem. Nikodem Woźniak, siemanko. Baboczek.
Now that's how you bloody do it. They'll jingle their bells.
Heh. Coś tam, coś tam zrobiłeś. Długo ładuje ten pojazd. Kiedyś miał szybsze przeładowanie, niestety. Teraz no ładuje faktycznie długo, długo. Jakie wyposażenie na siedemset pięć? Wzmocnienie dosyła stabilizator.
Solid blow. I bet Santa don't stuff like this.
Najczęściej.
Cheers, geezer.
Caernarvon strzela po dwieście osiemdziesiąt, więc nie jest to aż tak bolesne.
Need to get me a sleigh and some rain.
Jeszcze tu jest T dwadzieścia pięć przez dwa. O, babok.
Let's go.
Ej, ale ten babok to chyba nie strzela z haków. Ten babok mi się wydaje, że on strzela z kumulacyjnych.
Bloody do it.
To wyglądało jak kumulacyjny. Jeden pocisk. Ale wykorzystałeś.
That's all she wrote, boys.
Rywale mają duże skupisko sił w A siedem. Chcesz im na plecy pojechać? Myślałem, że pojedziesz w lewo. Wybierasz atak od pleców. Oby rywale tylko nie wrócili, bo może być ciężko. I co teraz? I zastanawiam się, co w tej sytuacji się stanie. Eee... Masz farta, że tak późno strzelił. Nie trafił! Gdyby teraz trafił, to by było po tobie. On ma pięćset sześćdziesiąt uszkodzeń. A ty czterysta czterdzieści na przykład. I czterysta dziewięćdziesiąt pięć hapsa, czyli na hita cię miał, nawet przy słabym losowaniu. Dlatego powiedziałem, że jestem zdziwiony, że tu pojechałeś sam, bo sam ten gościu powinien cię pokonać. Dlatego myślałem, że pojedziesz tutaj właśnie, wiesz? Tu. I na przykład staniesz sobie jakoś na rogu, będziesz czekał. No, ryzykowny wariant. Musi wejść, musisz przebić. Okej. Udało się. W bólach, ale się udało. Z problemami. Arta tam robi robotę. Arta coś tam, coś tam. Skubie pracuje. Bokiem jesteś! Ale no nie, no tutaj trochę wiesz. Uważam, że zrąbałeś, no bo I S ma sto siedemdziesiąt pięć penetracji, czyli jak staniesz frontem, skontujesz się, to on cię nie przebije bez golda. Mogłeś tego pocisku uniknąć. To jest, wiesz, I S, on ma strasznie mało penetracji, tylko no bok, no to każdy czołg przebije ci. Trochę szkoda. Teraz jesteś na pierdnięcie. Jeden strzał. Koniec.
Ej, w ogóle tu jest przewrócony. Hawuk. Nieźle. Jeden błąd i będzie po bitwie, dlatego bohater musi być niezwykle czujny. Patrzeć na każdą drogę, każdą ścieżkę. Walczy o specjalistę. Jeden frag. I będzie specjalista. Jest Skoda! Ajajaj, ale masz ją, masz ją, masz ją, masz ją pięknie.
That's shut down.
Teraz Mojsien. Teraz jest ważny Mojsien. Może być eksperymentalna level dwa. Będziesz rzadziej dostawał w silnik, a to się często zdarza.
This ain't a
Tutaj mnie trochę zaskoczyłeś, że w górną płytę. Raczej w dolną bym strzelał. O! Ten czołg ma obok wieży też jest git. Ten czołg ma bardzo dużą dolną płytę. Ten mały lolek jest groźny, on ma cię na hita. Sam na dwóch bohater. W trudnej sytuacji, pięknie.
Now that's how you bloody do it.
Pięknie.
They've been done in.
Light porobiony. Skoda ma pięćset trzydzieści sześć H P, czyli będą potrzebne dwa strzały. Wybierasz jedną z takich bardziej ryzykownych dróg. On cię może tu wykryć. O, może, może. Tu cię nie zobaczy. Ale tu zjechać to strach. Nie, no tutaj to... Nie, no tutaj to raczej kataklizm. czterdzieści sekund. Oj, będzie ciężko z czasem. Będzie ciężko z czasem. Będzie bardzo ciężko z czasem. Oj, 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 jest fuks! Dwie sekundy baza zbita.
I nie miał magazynka, miał stokowe działo bez magazynka i wygrywamy. Ale trochę się za długo zastanawiałeś. Gdyby nie wystrzelił, nie dostałby spota. Jakby nie dostał spota, to byś nie zbił bazy. Sam sobie to tą Skodą popsuł. Mógł to wygrać po prostu wstrzymując ogień. Ale to jest nieistotne. Ważne jest, że wygrywasz pięknie. sześć tysięcy czterysta osiem fragów. Medali worek. Radley, Spartanin, duży kaliber, specjalista, stalowa ściana, obrońca, jest moc, jest naprawdę moc.